Witam was w nowej serii, która również będzie się tyczyła pojazdów. Będą tutaj podawane i sprawdzane wątki, które mogą wam się przydać w grze, jeśli chodzi właśnie o pojazdy. Ale przejdźmy do części właściwej odcinka. Dzisiaj sprawdzimy, czy to stwierdzenie to fakt, czy mit. Na logikę montowany pancerz powinien dodawać więcej ciężaru naszemu pojazdowi, przez co staje się troszeczkę wolniejszy. Jako iż chcemy, żeby nasz pojazd miał jak najlepsze osiągi, to sprawdzimy, czy to rzeczywiście jest prawdą. Najlepszym testem oczywiście będzie drag z pomiarem czasu. Test odbędzie się na samochodach o dwóch klasach. Sportowych, czyli pojazdach o największych osiągach w grze, i terenowych samochodów, które są wolne i gdzie pancerz może odgrywać nieraz ważniejszą rolę. Najpierw sprawdzimy, czy pancerz spowalnia pojazdy sportowe, czyli klasy pojazdów, którą chyba najczęściej ścigamy się w GTA. Do sprawdzianu posłuży mi Zentorno. Najpierw sprawdzimy pojazd bez zainstalowania jakiejkolwiek modyfikacji. Przyspieszę wam również drogę między trasą drag a salonem tuningu i salonem tuningu trasą drag, żebyście mieli pewność, że w żaden sposób nie podmieniam pojazdu. Zentorno bez pancerza osiągnął czas 17 sekund i 27 setnych. Teraz zamontujemy w Zentorno pancerz i sprawdzimy go ponownie na trasie drag. Jak widzimy, czas jest identyczny i jedyny wniosek, jaki możemy z tego wysnuć, to taki, że pancerz nie spowalnia pojazdów sportowych i nie działa w żaden negatywny sposób. Ale dla pewności sprawdźmy to jeszcze na pojeździe o większej masie i zdecydowanie mniejszych osiągach. Do testu posłuży mi Dubsta 6x6. Najpierw sprawdzimy Dubstę przed zamontowanym pancerzem.
Dubsta bez pancerza osiągnęła czas 21 sekund i 25 setnych. Teraz zamontujemy w pojeździe pancerz i ponownie zrobimy test. Jak widzimy, pojazdu terenowego pancerz również nie spowolnił. Wyciągając ostateczne wnioski, fizyka w grze nie do końca jest taka jak w rzeczywistości. W realu rzeczywiście przez większą masę pojazd mógłby być wolniejszy, ale w GTA pancerz w żadnej klasie pojazdu i w żadnym pojeździe nie spowalnia go, więc można go śmiało bez obaw na osiągi montować we własnym samochodzie.
Now I'm the kind of gal who don't wanna.